Proszę Państwa, z nami jest teraz taki pan, co nazywa się Life Coach. Life Coach jest bardzo znany, jest znany z tego, że rage'uje, a raczej nie rage'uje, tylko rope'uje, przepraszam, źle mi podpowiedział stażysta. Life Coach, a raczej Rope Coach, powiedz nas, co cię do nas sprowadza? Dlaczego tu jesteś? Co, gdzie jest twoja lina? No nie wziąłem ze sobą liny, bo nie, nie pozwolili mi. Powiedzieli, że odpadłem z Blizzardu i nie mogę, nie, nie mogę coachować, nie mogę life, life rope'ować. He, no to bardzo, bardzo nam smutno z tego powodu. Dobrze, że już wytrzeźwiałem, to przynajmniej mogę z tobą porozmawiać per se, w personie, per p. No, dobrze, dobrze mówisz. Cieszę się bardzo, że możesz ze mną porozmawiać. Powiem ci, że jestem tym bardzo mile zaskoczony, że zaprosiliście mnie tutaj, bo myślałem, że, że, że jak nie przyjdę ze swoją liną, której i tak nie pozwoliliście mi wziąć, to mnie nie zaprosicie. A ja tu jestem i mogę sobie porozmawiać. Mogę pomówić o tym, jak bardzo mi smutno, że, że nie gram w turnieju, mimo że powinienem, bo umówmy się, turniej bez life coacha to jak nie turniej. Tak więc naprawdę szkoda, szkoda, że nie gram. Ale przynajmniej mam fajną brodę i zbliżacie na mnie kamerę. No zbliżamy, bo cóż, co innego można oglądać? No w tej chwili nic, więc lepiej oglądać brodę life coacha niż jego rope'a na planszy.